Dzień dobry, cześć i siema, witam was wszystkich bardzo ciepło, miło i serdecznie. Z tej strony kubon zero zero dwa. Dawno mnie nie było, dawno mnie nie było e, w P R L-u. Mm, dziwicie się pewnie, czemu Kanada. E, nieoficjalnie, e, nieoficjalną rundę sobie robimy między Niemcami a Węgrami. Przejedziemy sobie, e, Niemcami, między Wielką Brytanią, chyba, tak, chyba między Wielką Brytanią a, e, a em, Węgrami. Mm, jedziemy sobie, e, jedziemy sobie Kanadę i chciałbym się z wami czymś podzielić. Dlaczego nie było filmów przez ostatnie kilka tygodni? Em, jeżeli ktoś śledzi moje social media, jeżeli nie, to zapraszam na Facebooka i Instagrama, linki podam w opisie filmu. Em, jeżeli ktoś śledzi moje social media, mm, byłem w dużym sporze właśnie z Ligą P R L, zostałem nawet z niej wyrzucony. E, przez dwa tygodnie nie było mnie w tej lidze, e, lecz byłem gościnnie zaproszony do komentowania najpierw w, e, Niemczech, a potem w Wielkiej, no, wróć, najpierw w Wielkiej Brytanii, a potem w Niemczech. Potem zarząd decydował się mnie przywrócić, ale pod warunkiem, że, e, ale pod warunkiem, że będę jeździł w F dwa, a będę komentował w F jeden, czyli tak samo jak, e, w, e, pierwszym sezonie, jeżeli pamiętacie. E, więc chciałbym wam po prostu ogłosić, że, e, następne filmy z P R L to będą filmy z F dwa, nie F jeden. Żegnam się z Hasem. Jeszcze raz Ci, Kamil, bardzo dziękuję za to, em, za te przez, no, niecałe pół sezonu, mm, które spędziliśmy razem w amerykańskim zespole. Bardzo dziękuję Ginterowi Steinerowi za zaufanie. Niestety nie zdobyłem jakiejś dużej <laughs> ilości punktów, co więcej, nie zdobyłem ich prawie w ogóle, ale, e, punkty to punkty, wracam do ligi, to mnie cieszy. E, no i co? Czas na drugi debiut tak naprawdę w tej lidze. No to co? Kubon z przeszłości z wami się żegna. Zapraszam was na same zawody w Kanadzie.
Pierwszy wyścig to...
Też, też w wyścigu głównym!
A też kurwa w wyścigu!
O
Też
Ja
Jezu!
głównym!
pierdolę!
Dziękuję bardzo.
Kemon, nie drzyj ryja, bo mi zaraz słuchawki pieprz.
Co coś ścisz?
Dobra. Let's do this!
O kurwa!
Lock up.
Mam za cicho bolid.
Nie uwa- nie u- unieważnienie.
Uszkodzenia? Ja tam już nie mam co pokazywać. Pokazałem w Niemczech w F jeden.
Ale lock upuję.
W kwalifikacjach.
F jeden to...
Który jestem? Czwarty, piąty.
To coś ty zrobił z Malek w F jeden w kwalifikacjach w Niemczech to...
O kurwa!
Oj, ale uścisk.
No.
Potężny.
O, piąty.
Aż tak potężnie.
I siódmy.
Ale z Czakapiku, ale z Czakapiku się fajnie jedzie tymi bolidami.
Pozdro.
Czwarty.
Ja byłem czwarty przed drugim sektorem.
Ale z kokpitu są zajebiste.
Przed końcem drugiego sektora.
Kurwa, ściana mistrzów zajebałem.
Nie wierzę.
Czwarty i chuj, kurwa.
Trzeci.
Elo, czwarty!
Bulianesku! I Mik...
Elo.
Kurwa, zajebałem ścianę mistrzów i od razu pozycja do góry poszła, nie?
Piąty chyba będę albo szósty. Piąty!
O, Zimalek trzeci, Zimalek trzeci, ale urwał.
No to jestem za Kemotem. O panie, się będzie działo.
O panie, ale będzie, to będzie wyścig.
Spin na, spin na T jeden. To się będzie działo.
To będzie wyścig.
O Boże, to jeden.
O, startuje.
Sekunda straty.
Dziewięć dziesiąt. Jebany dobry jest.
Wcześniej cię Codemastersi nie puszczą.
Strategy, strategy. Co tu mamy?
Czemu paliwa nie mogę zmienić?
E, nic nie ma zmienić.
Bo to jest F dwa.
Tu się nie da.
Bo i tak, i tak, i...
To to jest nie dojeb... Ja pier...
Ło, ma padać pod koniec.
Ale i tak, i tak to ci nic nie zmieni, bo i tak, i tak nie będziesz mógł zmienić mieszanki paliwa.
Ale urwał.
Formujące?
Ta. Co?
Ale ty wszystkich
Eee, no come on.
Tak bez rozgrzewania oponek chcesz jechać?
wyprzedzasz.
No proste, że tak.
E, muszę sobie podgłośnić. E, nie, ty... Czemu ja mam tak cicho? To jest.
Muszę sobie przenieść chyba dźwięk z imprezy na grę.
O kurwa!
Jezus! Dzięki, Kemot. Mam D S Q przez ciebie.
Kozioł. No. Moja wina, że
Wyczuję.
No!
Zimalek zahamował?
Kemot!
No kurwa, ja nie zahamowałem! Z byle powodu! Jebany debilu, przynajmniej sobie P C w kartę mogę wgrać. Bo ja jakoś Kubonowi nie ufam, daję full gas.
Bez trakcji nie, debilu. Mówiłem, że nie.
I co kurwa kozioł, dałem pełny, pełny gaz kurwa.
Kurna, się wpychają!
To to odpływa?
Nie, nie kurwa!
Co dzbany.
Nie, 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 nie!
Why you bully me?
Nie mam
Skara.
Żółte, to jest fajnie.
skrzydła.
Ło!
Paweł spin. Zimalek.
Kto to jest ten darczo cały?
Brawo.
I've been so lonely.
Oj, Zimalek!
Ole kurwa poszedł safe.
Ja jechałem jakoś.
Eee.
I on ma, on miał linię specjalną do, do spinów.
Ej, tu się nie jedzie wcale tak trudno bez linii.
Kurde, no, Berek.
O!
O, pięknie Zimalek. Pie pięknie.
No nie! Kro.
Nie, nie jest już tak mokro, ale już musiałem zjechać. Bo ja już miałem więcej, już miałem dziewięćdziesiąt procent na tamtych. Jezus, spin!
Publiczny.
I kto mówi, że się zespinuje? Znaczy ja też się dopiero co zespinowałem, ale...
No i kurde... A, Darczo nie zjechał. Zjechał.
Nie!
Oj.
Kubon bez koła?
Ściana mistrzów mnie pochłonęła. <laughs> Jakub, do ciebie to samo.
Tak.
Co, ja się nie będę pchać, ale jak będę miał miejsce, to wjadę.
<laughs>
No.
No. A mówił mi, że ten...
Gracja tam jedzie.
Co za oszukista.
O Jezu, o Jezu.
O fuck.
Ojej!
No tak, Zimalek, tak,
O nie, o nie!
Kubon!
Zimalek, no.
Sorry.
Zima, Zimalek przed wyścigiem.
Tak, Kubon! Tak, Kubon!
Kemot, nie wpychaj się.
Tak, Kubon!
Ode...
Karę dostałem!
Tak, Kubon!
Nieprzepisowe wyprzedzanie.
Jacob, to do ciebie! Uważaj!
No Kubon mnie blokuje.
O w mordę!
Brawo, Kubon.
Uderzyłbym w darcza. Musiałem uciekać. O ty świnio!
Why you bully me?
O ty świnio!
Chłopie! Coś ty odwalił.
O nie! O nie!
Ale to...
Ale to było chamstwo.
Gdzie się tam wpychasz?
Ale to było chamstwo.
Ale to... Ale to nie było celowo.
Ale to było chamstwo.
To nie było celowo.
Nie było celowe.
To nie było.
O nie, Kuba, nie rób.
Nie rób Grożana.
Myślałem, że go będziesz chciał wepchnąć do boksu.
Ej, to dobry pomysł. pięć sekund.
<laughs> Paweł dostał karę!
Oj! Jak tam Kubon blokuje buliona?
Nie!
O!
Wciska chłop.
<laughs> No, Kuba da dalej.
O, nie mam kompletnie skrzydła.
Ja się, ja się teraz ratowałem, żeby tego, żeby nie wpaść na bandę w ogóle.
O, ja się rozstały.
Niż żeby się przedkolwiek obronić.
No on ma tyle miejsca, żeby o- mnie objechać, a jedzie we mnie.
Dlaczego zawsze w sprintach jest najciekawiej?
Jakub, nie blokuj tych, tych opon!
Fuck. Sorry?
O, ty ciulu.
Haha. Dobrze, Kubon.
Kuba, robisz to, co ci mówiłem?
<laughs> Nie zdążę, nie zdążę już.
Nie odważy się i tak, i tak.
Zatrzyma wewnętrzne i będzie po wyścigu. Oj, Berek. NASCAR!
O, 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 o.
Nie rób tak! Napędzaj się
Pa.
O shit, dobra.
ciągle.
Fuck this shit, I'm out.
Ja patrzyłem, ile mam do zakrętu, żeby wyhamować.
Bez kary. Elo, bez kary.
Pff.
Co za chłop. Jeszcze wrócił przed.
O fuck!
Aj. O nie, no!
<laughs>
Bra...
You're a hallucination.
A dobrze, Kubon, dobrze, Kubon.
Chyba jesteście nie do...
Dobrze,
Kubon!
Jeszcze kary nie dostał!
Kubon.
O, pan Paweł!
O!
Leci!
Wow.
O, dzisiaj dostał karę.
Nie!
Co to? Co to?
Ha, frajer.
Dyskwalifikacja.
O!
Hmm, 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 hmm.
No, no to Battle Royale teraz. <laughs>
Tylko nie baseball, Kubon, proszę cię.
Ile?